Koncepcja budowy zajezdni na Stokach pojawiła się już pod koniec lat 60. Wtedy planowano zlokalizować tu wielki obiekt tramwajowo-autobusowy. Z biegiem czasu jednak prace skupiły się nad budową i projektem zajezdni tramwajowej. Teren był rozległy, jest rozległy do dzisiaj, 10 hektarów. Tutaj można było z powodzeniem bezpiecznie i wygodnie rozlokować poszczególne elementy niezbędne dla funkcjonowania nowoczesnej zajezdni. Prace budowlane rozpoczęły się w roku 78 i trwały dosyć długo, bo aż do roku 86. Oficjalnie zajezdnię otwarto 15 marca 1986 roku i była to przez prawie 30 lat największa i najnowocześniejsza zajezdnia tramwajowa w Polsce. Na terenie przy Telefonicznej zlokalizowano, wybudowano kilka ważnych budynków. Przede wszystkim budynek administracyjny, w którym to znalazły się biura i dyspozytornia. Wygodne i rozległe hale, czyli hala przeglądowa, napraw, a pomiędzy nimi jasne, dobrze oświetlone warsztaty oraz budynek myjni jako osobna budowla, dwutorowa myjnia wyposażona wówczas w automatyczną maszynę, która pozwalała dosyć wydajnie myć wagony. Zajezdnia oczywiście nie obyłaby się bez odpowiedniego pola postojowego, które jest olbrzymie i było przez wiele lat w zasadzie największe w Polsce. Jeśli przyjrzymy się, to widzimy liczne tory, do których jest wygodny dostęp i między którymi jest odpowiednia przestrzeń, na przykład po to, żeby przejechał jakiś wózek widłowy albo innego typu sprzęt. Kiedy w 2008 roku pojawiły się nowe wagony niskopodłogowe, okazało się, że trzeba to pole jednak troszkę rozszerzyć, więc dobudowane zostały jeszcze 3 tory i dobudowany został drugi wyjazd z zajezdni, bowiem był tylko jeden, co wiązało się z rozbiórką wiaduktu nad torami wyjazdowymi. W starym budynku administracyjnym znajdowała się dyspozytornia, czyli serce zajezdni, gdzie motorniczowie odbierali rano dokumenty, karty wozu i po powrocie rozliczali się z danego pojazdu. Pod koniec lat 2000 podjęto decyzję o zbliżeniu fizycznie do siebie stanowisk dyspozytorskich i mistrzowskich, więc przeniesiono z tego budynku dyspozytornię do hal, dzięki czemu jest bliżej między odpowiednimi komórkami danej zajezdni, ta współpraca jest lepsza, no i przede wszystkim mniej jest krążenia po placu postojowym. Dzisiaj ten budynek jest czasami wynajmowany, generalnie stoi pusty i być może zostanie zastąpiony przez nowe tory odstawcze, na które jest pomysł, żeby powstały jeszcze w pewnej ilości, żeby powiększyć możliwości zajezdni. Na terenie zajezdni przy ulicy Telefonicznej zaprojektowano różne rozwiązania, ponieważ duża ilość terenu pozwalała na rozrysowanie, rozbudowanie pewnych koncepcji. Był na przykład wiadukt, który łączył budynek administracyjny, droga przebiegała obok myjni, a następnie biegła w stronę hali. Taki charakterystyczny zakręt, można powiedzieć taka pętla i dawny wiadukt, który wprost nad torami wyjazdowymi się kiedyś znajdował. Wiadukt został rozebrany w 2008 roku. Szerokość jezdni była niewielka, myślę, że była przeznaczona tylko dla transportu lokalnego tutaj w zajezdni. Rozbudowa w 2008 objęła jeszcze tory postojowe. Zbudowano 3 dodatkowe oraz wyjazd nowy z zajezdni, czyli drugi wyjazd. I trzeba pamiętać, że ten wyjazd jest połączony z tak zwanym torem szybkim, ponieważ tor okalający zajezdnię i omijający większość rozjazdów jest tak poprowadzony, żeby można było z odpowiednią prędkością całą zajezdnię objechać, nie tracąc czasu na zwalnianie na rozjazdach. Budynek myjni dla tramwajów był niezwykłym udogodnieniem. W środku na tym torze znajdowała się zautomatyzowana myjnia, no wykonana w takich technikach, jak można się było spodziewać w latach 80. Niemniej jednak bardzo ułatwiała codzienne utrzymanie czystości taboru. Obok był tor przeznaczony również do mycia wagonów, ale pozbawiony urządzeń, po prostu tam myto wozy ręcznie. Myjnia ta działała około 30 lat, później została zastąpiona przez nowoczesną konstrukcję z zamkniętym obiegiem wody. Kiedy w 1986 roku oddano do eksploatacji zajezdnię przy ulicy Telefonicznej, była to szósta zajezdnia tramwajowa w Łodzi. Cały czas działała jeszcze zajezdnia tramwajowa przy ulicy Tramwajowej. Nieco później przerobiono na zakład naprawczy, zakład techniki, zakład remontu taboru, różnie się to nazywało. I zajezdnia przy ulicy Telefonicznej otrzymała numer 6 i wozy, które z niej wyjeżdżały, miały szóstkę na początku numeru taborowego. Później oczywiście się to zmieniło i pierwsza zajezdnia Przeniosła się formalnie z tramwajowej na telefoniczną, no i już mieliśmy od tego momentu do dzisiaj jedynkę z przodu w numeracji wozu. Kiedy zajezdnia zaczynała działalność, znajdowało się na jej terenie około 160 jednostek, przede wszystkim 805 i przegubowe 803. Tutaj na zajezdnię przy ulicy Telefonicznej zawsze trafiał najbardziej nowoczesny tabor, najnowsze wagony. Podobnie było w latach 90. Właśnie na tej zajezdni pojawiły się pierwsze zmodernizowane wagony z napędem firmy Elin. Nieco później, no prawie dokładnie 10 lat później, pojawiły się PESy, które zostały zakupione do obsługi LTR-u. W międzyczasie pojawił się City Runner, który był pierwszym w Polsce tramwajem ze 100% udziałem niskiej podłogi i mieliśmy pełen przekrój, jeśli chodzi o tabor, ale zawsze najbardziej nowoczesny. Z biegiem czasu wozów przybywało i pojawiały się też starsze jednostki. Powiem, w 2012 roku na Telefoniczną przyprowadzono generalnie produkcji niemieckiej wozy typu GT6, M6S, GT8N, które były wcześniej eksploatowane zarówno przez MKT, jak i TP, czyli Międzygminną Komunikację Tramwajową i tramwaje podmiejskie. Troszkę obniżyło to średnią wieku, ale zmieniło to nieco też sposób obsługi. Tak? Te wagony powoli, powoli były wycofywane, ale niektóre serie są używane do dziś. Zajezdnia przy Telefonicznej to jest obiekt, który był budowany od podstaw na pustym placu i wzniesiony został jako nowoczesny. Po raz pierwszy nie było potrzeby adaptacji przedwojennych zajezdni, hal do obsługi nowoczesnego taboru. Zastosowano na Telefonicznej bardzo ważne i ciekawe rozwiązania, które ułatwiały obsługę pojazdów, między innymi wysoki tor, czyli bezpośredni i nieskrępowany dostęp do aparatury, która w starych wagonach znajduje się pod podłogą. Pojawiły się też kanały, które były zakrywane metalowymi kratami, które można było usunąć i można było mieć dostęp do kolejnych elementów, takich jak wózki, hamulce szynowe czy inna aparatura.
Odległości pomiędzy poszczególnymi torami również zostały zaprojektowane jako duże, po to, żeby mógł na przykład przejechać wózek widłowy, który wiózł przetwornicę czy inne ciężkie elementy. Kanały, czyli miejsca dostępowe, zostały tak zaprojektowane, że zamiast betonu wylanego do główki szyny stosowano kraty, które można było zdjąć, jeśli była taka potrzeba, żeby dostać się do poszczególnych elementów wagonu. Jak zajrzymy głębiej, to pod torem mamy przestrzeń, tam jest kolejna kondygnacja i znajdują się pomosty. Pomosty, które są ruchome, mogą podjeżdżać do góry albo opuszczać się w dół, tak żeby ułatwić pracę pracownikom serwisu. Czyli mamy osobną kondygnację z pełnym dostępem dla wózków widłowych, dla lokalnego transportu, tak zwaną piwnicę. Wszystko to ułatwia i ułatwiało obsługę pojazdów wytworzonych w tamtych czasach, które miały aparaturę przede wszystkim pod podłogą, czyli dostęp musiał być od spodu. Odpowiednie stanowiska zaprojektowano do obsługi pantografów w wagonach typu 805N czy w przegubowcach w 803. Pantograf to było praktycznie jedyne urządzenie zlokalizowane na dachu i balkoniki w takiej ilości do obsługi tego, co na dachu, wystarczały. Kiedy jednak w 2002 roku na telefoniczną zaczęły trafiać Cityrunnery, których w sumie było 15, okazało się, że jest potrzeba stworzenia większej ilości stanowisk z dostępem do dachu, bowiem niskopodłogowy tabor nie ma praktycznie nic pod podłogą oprócz wózków, a całą aparaturę ma zlokalizowaną na dachu. Wymagało to oczywiście prac dostosowawczych w zajezdni, jeśli chodzi o obsługę góry. Na terenie zajezdni zachowała się diorama, która pokazywała pierwotny projekt całego obiektu, wykonany w zasadzie w 99%. Nie zbudowano jednakże takiego bocianiego gniazda, takiej wieży obserwacyjnej przy budynku administracyjnym, bowiem nie jest to tajemnicą, że byłoby to niepraktyczne ciągle tam wchodzić i schodzić W górę i w dół przez cały dzień. Cały obiekt praktycznie nie zmienił się do dnia dzisiejszego, ale trzeba pamiętać, że w ostatnim czasie dobudowano nową halę przeglądowo-remontową, która stanęła w tym miejscu, na tej działce, na tej części działki, która pozostawała jakby rezerwą terenu. Wcześniej rękami pracowników, czyli jak to się mówiło kiedyś w czynie społecznym, wykonano na tym polu boisko do gry w piłkę nożną i korty tenisowe, gdzie pracownicy po pracy mogli zażywać sportu. Była również podstacja, bardzo istotny element dla życia zajezdni i całej tej części sieci tramwajowej, która również została jako pierwsza rozebrana. Zbudowano nową podstację, bo inaczej zachodziłby konflikt, nie byłoby jak tej hali, a dokładniej torów wyjazdowych wybudować. Każda zajezdnia tramwajowa musi mieć określone moce przerobowe, jeśli chodzi o codzienne przeglądy wagonów. Kiedy wagony zjeżdżają z trasy, muszą być przejrzane pod kątem awarii i zakwalifikowane do napraw albo do dalszej następnego dnia jazdy. W hali przeglądowej przy ulicy Telefonicznej możemy zauważyć, że projektant przewidział dużo stanowisk i faktycznie są duże możliwości obsługi tych wagonów, które zjeżdżają i nie ustawiają się w wielokilometrową kolejkę, tak, tylko są na kilku torach obsługiwane. Oczywiście zakres jest dosyć duży, ponieważ są wstępnie czyszczone, czyli brudy są wymiatane, elektrycy sprawdzają wszystkie sprawy związane z żarówkami, kasownikami i mechanicy z najważniejszymi aspektami pracy poszczególnych podzespołów. W lutym 2018 roku rozpoczęła się budowa nowej hali remontowo-przeglądowej, która to została wybudowana w ramach jednego projektu z zakupem 12 nowych wagonów niskopodłogowych. Ponieważ moce dotychczasowych hal zaczęły się kurczyć, a wagonów niskopodłogowych przybywać, zatem postanowiono wznieść nowy obiekt, który pozwoli na dodatkowe ułatwienie w obsłudze niskopodłogowców.
Znajdujemy się w nowej hali, oddanej 2 lata temu, ponad 2 lata temu. Jest to najnowszy obiekt taki tramwajowy w MPK na chwilę obecną. No, hala na Chocianowicach pewnie będzie fajniejsza jeszcze, ale na razie ta jest najnowsza. Mamy tutaj 10 stanowisk do obsługi wagonów, z tego 2 na stanowiskach na estakadzie, które są za nami, 2 stanowiska podnośnikowe razem z odsuwaną siecią trakcyjną Dwa stanowiska przystosowane do obsługi aparatury na dachu i cztery stanowiska takie blacharsko-lakiernicze, które są odizolowane od pozostałych stanowisk i praca przy tych ciężkich i brudnych robotach nie przenosi się na teren hali.
Żeby jednak obiekt został uruchomiony, trzeba było najpierw rozebrać starą podstację trakcyjną, która znajdowała się w tym miejscu, i wybudować nową, co też uczyniono. I w lutym 2019 roku oddano do użytku tą nowoczesną halę.
Na zajezdni mamy 180 pociągów, serwis, znaczy codziennie na miasto wysyłamy obecnie 124, a na tej hali są serwisowane wszystkie pojazdy niskopodłogowe, czyli 59.
Natomiast w styczniu 2021 roku dokończono inwestycję, budując tory wyjazdowe, które nie mogły być skończone, dopóki stara podstacja nie została do końca rozebrana.
Budowa hali została zakończona 2 lata temu. W tym roku dokończyliśmy tory wyjazdowe z hali i następna taka duża inwestycja na Telefonicznej to będzie rozbudowa pola odstawczego o kolejnych 10 torów, na których zmieści się około 30 wagonów typu PESA. W tym roku kończymy plany. Mam nadzieję, że już przed okresem, kiedy do planów finansowych trzeba podać koszty, będziemy znali koszty, także będziemy mogli w miarę precyzyjnie na przyszły rok zaplanować koszty budowy torów odstawczych. Natomiast jeżeli zbudujemy tory odstawcze, to następna rzecz, którą chcemy zrobić już za kilka lat, to budowa czy rozbudowa pomieszczeń dla motorniczych, żeby motorniczowie rozpoczynający i kończący pracę mieli lepsze warunki i żeby mieli krótsze dojście do tramwajów.